Witajcie, kochane dziewczyny. Bałtyk nas w tym roku nie rozpieszcza. Jest bardzo zimno. Mamy taką temperaturę jak w Krapkowicach na Boże Narodzenie. Woda jest super, ale ciągle leje i tak naprawdę aż się prosi, żeby ponarzekać, pobiadolić, żałować, że nie wybrało się wczasów w Chorwacji, gdzie jest ciepło, pięknie, gdzie woda jest cieplutka. Wiecie, ale w tym wszystkim, w tej całej brzydkiej pogodzie, w czasie tej brzydkiej pogody, Pan Jezus na każdym kroku zaskakuje mnie swoim działaniem i posyła w moją stronę takie swoje promyki słońca. I dzisiaj chciałam się nimi z Wami podzielić na naszej sobotniej modlitwie kobiet, na którą serdecznie Was zapraszam. Do miejscowości obok przyjechała moja znajoma z malutkimi dziećmi. Martwiłam się o nią, w jaki sposób spędza czas, jak znosi tą zimnicę i te ciągłe ulewy. I wiecie, gdy napisałam SMS-a do niej, odpowiedziała mi i to był taki niezwykły promyk słońca, który właśnie Pan skierował w moją stronę. Otóż napisała mi, że uczy się radości, że uczy się radości od swoich dzieci, które w ogóle nie widzą, nie narzekają na to, że pada deszcz, które cieszą się tym, że mogą budować domki, zamki z piasków, które jeżdżą na hulajnodze, które biegają i które uważają, że są to najlepsze, najlepsze wakacje. Wysłała mi też fragment ze Słowa Bożego z listu do Filipian 4,8. W końcu, bracia, rozmyślajcie o tym, co prawdziwe, co szlachetne, co sprawiedliwe, czyste, miłe, godne polecenia. Może uchodzić za wzór i zasługuje na uznanie. I powiedziała, że uczy się radości, uczy się właśnie patrzeć na to, co dobre, na przejawy Bożej dobroci, Bożej miłości. I to powiem Wam, że bardzo zachęciło mnie również do takiej postawy, bo przecież Słowo Boże mówi, byśmy radowali się w każdym położeniu i za wszystko dziękowali, bo taka jest wola Boża względem nas. Zaczęłam patrzeć i dziękować Bogu za to, że możemy być razem, że jesteśmy tutaj całą rodziną, że możemy tutaj pogłębiać nasze relacje, że możemy fajnie spędzać czas, że jesteśmy wszyscy zdrowi, że możemy jeździć na wycieczki, że możemy po prostu spacerować mimo deszczu, a także kąpać się w wodzie, bo zimna woda nam nie przeszkadza. I zaczęłam uczyć się właśnie radości, wprowadzać to w życie, żeby myśleć o tym, co dobre i żeby mało tego, nie tylko rozmyślać o tym, ale również opowiadać dobre rzeczy, mówić po prostu dobre rzeczy. Z owocu swoich ust człowiek nasyca się dobrem. To fragment z Księgi Przysłów 12 rozdziału 14 wersu, nad którym też ostatnio rozmyślałam. I przypomniałam sobie, wiecie, że 2 lata temu i rok temu tutaj w Międzywodziu głosiłam ludziom Ewangelię, rozdawałam im Boże książki z przesłaniem tego, że Jezus ich kocha. I wiecie, niesamowite dla mnie w tym roku jest to, że ludzie mnie pamiętają, że uśmiechają się, że witają się ze mną bardzo serdecznie.
że są bardzo, bardzo mili. Myślę, że to jest taki niezwykły owoc właśnie dobroci, owoc serdeczności, owoc ust, który teraz mogę zbierać. Daje mi to naprawdę ogromną radość, gdy widzę właśnie te uśmiechy, gdy widzę tę życzliwość ze strony innych. Kolejnym Bożym cudem była pewna sytuacja, która się tutaj właśnie w Międzywodziu wydarzyła. Obudziłam się któregoś dnia rano i zobaczyłam, że nie mam bransoletki złotej, którą dostałam od mojego męża. Miała ona nie tylko wartość taką samą w sobie, ale przede wszystkim dla mnie wartość sentymentalną, bo dostałam ją w rocznicę ślubu, bardzo ją lubiłam, cieszyłam się nią. Miała też takie specjalne wygrawerowane słowa, które były dla mnie bardzo, bardzo cenne. I wiecie, zaczęłam szukać w całym pokoju, przeszukałam dokładnie łóżko, przeszukałam łazienkę, przeszukałam szafę. Poprzedniego dnia byliśmy na wycieczce w Dziwnowie, gdzie chodziliśmy po sklepach, bo nie było ładnej pogody, gdzie przemierzałam różne rzeczy. Potem poszliśmy na plażę, tam nosiłam na rękach moją wnuczkę i po prostu mogłam ją zgubić wszędzie, dosłownie wszędzie. Miałam takie przekonanie, że najprawdopodobniej zgubiłam ją na plaży w Dziwnowie. Ale wiecie, też przypomniałam sobie wtedy słowa, Duch Święty przypomniał mi słowa, które często przytaczam, gdy zdarza mi się zgubić jakąś rzecz. Słowa z Ewangelii według świętego Łukasza z 19 rozdziału, że Syn Człowieczy przyszedł bowiem odszukać i ocalić to, co zaginęło. Te słowa dotyczą przede wszystkim ludzi, ale ja odnoszę je również do rzeczy. I gdy zgubię jakąś rzecz, to zawsze te słowa ogłaszam nad tą zgubioną rzeczą. I teraz też zaczęłam to robić. Zaczęłam to mówić, że wierzę w to, że ta bransoletka się odnajdzie, że Syn Człowieczy przyszedł znaleźć to, co zginęło i to również dotyczy rzeczy. Wiedziałam, że myślałam, że być może ta bransoletka jest na plaży w Dziwnowie, ale wtedy przypomniało mi się, że przecież dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, że On jest Bogiem potężnym. I tak jak przeniósł Filipa, który głosił Ewangelię eunuchowi z jednego miejsca w drugie, tak też może przenieść moją bransoletkę z plaży w Dziwnowie do mojego pokoju. Wiecie, zaczęłam tak mówić i wyobraźcie sobie, że po 2 dniach, gdy wróciłam z kolejnej wycieczki wieczorem, otworzyłam szafę, moja bransoletka wisiała na wieszaku, na mojej czarnej sukience, także od razu ją zobaczyłam. To było dla mnie tak niezwykłe i tak bardzo mnie uskrzydliło, tak bardzo napełniło mnie radością, bo cieszyłam się z tego, że bransoletka się znalazła, ale też z tego, że Bóg potwierdził takim gestem, że On jest Bogiem cudów i dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. I wiecie, ta sytuacja spowodowała, że zaczęłam się cieszyć i wszystkim o tym mówić, że właśnie znam takiego Jezusa, który jest cudowny, który działa cuda. To również zmobilizowało mnie, zachęciło mnie do tego, żeby iść do pewnego człowieka, który tutaj był też i powiedzieć mu Ewangelię. Leżał chory w swoim łóżku, Poszłam, powiedziałam, że Jezus przyszedł, żeby go znaleźć, tak jak jest napisane w księdze Izajasza w 65 rozdziale. Byłem przystępny dla tych, którzy o mnie nie pytali. Dałem się znaleźć tym, którzy mnie nie szukali. I pomyślałam sobie, że właśnie on jest takim człowiekiem, że nie szuka Boga, ale Bóg pozwala mu się znaleźć. Powiedziałam Ewangelię, pomodliłam się o jego zdrowie. Dałam taki krótki liścik z modlitwą o przyjęcie Jezusa. Powiedziałam, że był dość skrępowany, przy mnie nie chciał tego zrobić, ale wierzę w to, że pomodlił się tą modlitwą, że nie wyrzucił tej kartki. Wiecie, nie został natychmiastowo uzdrowiony, dalej się źle czuł, ale wierzę w to, że to, że usłyszał Ewangelię, dał szansę jego duszy, żeby ona została uzdrowiona, bo Bogu przede wszystkim zależy na tym, żeby to nasze dusze, nasz duch był uzdrowiony i przemieniony. Duch Święty zachęca mnie do tego, żeby tutaj ludziom błogosławić, żeby głosić im Ewangelię nawet w wodzie. Nadarzyła się taka okazja, że mogłam powiedzieć o miłości Jezusa i zachęcić do modlitwy o zdrowie pewną panią, której wcześniej w ogóle nie znałam. Duch Święty zachęca mnie do tego, żeby kłaść ręce na tych, którzy mówią o tym, że się źle czują i ogłaszać nad nimi Boże uzdrowienie. Z tego się bardzo, bardzo cieszę. I to naprawdę sprawia, że jakoś przestaję się martwić tym, że pogoda jest nie taka, jaka być powinna. Wiecie, takim kolejnym promykiem słońca skierowanym w moją stronę był udział w modlitwie uwielbienia, w spotkaniu modlitewnym w niedzielę, w takim niewielkim kościele, w niewielkiej społeczności w Świnoujściu, która nazywa się Piekarnia. Pojechaliśmy tam, byliśmy naprawdę zaskoczeni taką serdecznością, z jaką zostaliśmy przyjęci, gościnnością. Były tam bardzo budujące rozmowy, ale też Duch Święty odpowiedział na wołanie mojego serca, dlatego że trochę martwiłam się, że nie mamy jakby osoby, która mogłaby być naszym gościem na śniadaniu dla kobiet. I tam właśnie poznałam niezwykłą osobę o imieniu Ewa, która zgodziła się przyjąć zaproszenie na kolejne nasze śniadanie dla kobiet, które już wkrótce. I wiecie, to bardzo mnie rozradowało. To było takim też przejawem Bożej obecności, przejawem tego, że Bóg słyszy moje modlitwy i odpowiada na nie. Słuchajcie, dzisiaj nie mam jako takiego nauczania, ale chciałam was zachęcić na podstawie tego słowa, które przed chwileczką przeczytałam z Księgi Izajasza 65 rozdziału, żeby dać się znaleźć Bogu. Chociaż Go nie szukamy, to pozwólmy się Bogu odnaleźć tam, gdzie jesteśmy, w tych miejscach, gdzie właśnie akurat się znajdujemy, w naszych myślach, w naszych działaniach. Wiecie, często ten czas wakacji jest taką ucieczką od Boga. Uciekamy w jakieś filmy, w jakieś książki, w jakieś różne działania.
Chciałam Was zachęcić do tego, żebyśmy się pozwoliły znaleźć Bogu, żebyśmy pozwoliły się właśnie dopaść Jezusowi Chrystusowi, bo to będzie najwspanialsze, najcudowniejsze spotkanie i to sprawi, że ten czas, w którym będziemy, naprawdę nabierze odpowiedniej wartości. Chciałam teraz zachęcić Was do wspólnej modlitwy i podziękować Panu Jezusowi za to, że po prostu jest dobry i za to, że daje się nam znaleźć i chce nas odnajdywać w każdej sytuacji, w której jesteśmy. Panie Jezu, ja dziękuję Ci za Twoją dobroć. Dziękuję Ci, Panie, za to, że mimo tego, że nie widzimy fizycznie słońca, to Ty kierujesz w naszą stronę swoje promyki ciepła, radości, miłości. Boże, za to, że mimo tego, że nie cieszymy się piękną pogodą, to jednak jesteś blisko, to jednak okazujesz swoją łaskę, Twoja łaska trwa na wieki. Dziękuję Ci, Panie, za przejawy Twojej łaskawości. Dziękuję Ci, Panie, za to, że możemy być tutaj wszyscy razem i za to, że przede wszystkim mamy Ciebie, mamy Boga Wszechmogącego, który jest naszym przyjacielem i który pozwala się znaleźć i który nas dopada nawet wtedy, gdy od Niego uciekamy. Chwała Ci, Wszechmogący, Święty Boże. Ja, Panie, oddaję Ci każdą osobę, która teraz modli się ze mną, Boże, pobłogosław jej, ale pobłogosław, Panie, też tym takim ciepłem fizycznym, Boże, daj nam się jeszcze tutaj przez te ostatnie chwile cieszyć słońcem, cieszyć piękną pogodą. Niech już nie pada, Panie, niech już nie pada deszcz. Chyba że deszcz Twojej łaski, Twojego błogosławieństwa. Ja się o to modlę przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Kochane dziewczyny, życzę Wam odpoczynku, życzę Wam wspaniałych chwil jeszcze w czasie tych wakacji. Życzę Wam, żebyście się dały znaleźć Jezusowi Chrystusowi tam, gdzie jesteście. I pozdrawiam serdecznie każdą z Was, błogosławię, przytulam bardzo serdecznie. Posyłajcie te filmiki dalej, dawajcie łapki w górę, piszcie komentarze. Naprawdę dają mi one wiele radości. Z Panem Bogiem, do zobaczenia. Pa, pa.